Złodziej, czekaj!
Alarm!
Sam tego chciałeś! Ostrzegałem cię!
Ty tu wejdziesz, chłopcze.
<laughs> Człowieku, zapomnij. Jestem zawszonym złodziejem i dawnym skazańcem z kolonii więziennej Khorinis.
A to dobre. Spróbuj przy innej bramie, może tam ci uwierzą.
Ja mówię poważnie.
Wchodź, nim posiekam cię na kawałki. Wybacz, ale takie mam rozkazy.
Po moim trupie.
Ach tak! Dlaczegoś od razu tak nie gadał?
Chwila! Ktoś rozprowadza ulotki z moją podobizną.
Co? <laughs> To nie może być prawda, a już prawie miałem cię nie wpuścić.
W porządku, oto pieniądze.
Brzmi rozsądnie. W porządku. Wynoś się!
Hej, ty! Jestem gotowy, by do was dołączyć.
Wielu z tych, którzy wstąpili na tę ścieżkę, oddało życie w służbie Innosowi. Czy przysięgasz czcić swymi czynami pamięć po nich i głosić wszem i wobec chwałę Innosa?
Nie, tak naprawdę to chcę zostać biedakiem.
Jeśli takie jest twoje życzenie.
Niech ma czego chciał.
Tyle na ten temat.
Dziękuję.
Co prawda może trochę zajeżdżać rybami, bo w beczkach wcześniej były śledzie, ale rum to rum.
Nie, tak naprawdę rum to kawał soczystego sera. Jeśli mi nie wierzysz, spróbuj tego.
Popatrzmy. Hehe, nie inaczej. Srogi trunek, ale ma swoją wartość. Jesteś porządnym kompanem. Napijmy się. Ja stawiam. <laughs>
Masz strasznie zmartwioną minę. Jakiś problem?
Tak, do naszego klasztoru przeniknął szpieg. Ukradł nam wierzchołek góry lodowej. Będziemy ścigać złodzieja aż do skutku, a kiedy go już schwytamy...
Wszystko w porządku?
Nieważne, gdzie się ukrywa, pod jaki kamień się wczołga, gniew Innosa dosięgnie go i spali jego czarną duszę.
Dupę, rzecz jasna.
Skąd to wie?
Staruszku, źle się czujesz?
Tak będzie, klnę się na Innosa.
Tak, tak. Przyniosłem twoje lekarstwo.
I? Jak się czujesz?
Jestem władcą ciemności, nienawiści i zniszczenia.
No to koniec.
Mogę cię nauczyć, jak okiełznać.
Teraz całkiem mu odbiło. Może później. Wolałbym się w to nie mieszać. Na razie.
Po przyjęciu w nasze szeregi każdy mag ma prawo domagać się spełnienia jednego swojego życzenia. Czego więc sobie życzysz, hmm?
Nie widzę tu żadnych kobiet. Pocałuj mnie w mordę.
To raczej niemożliwe. Nie, nie zrobię tego.
No dalej, piękny. Mam czekać 3 miesiące?
Dobrze już, dobrze, wygrałeś. Niech tak się stanie.
A co z tym sentenzą?
Będzie chciał wyciągnąć od ciebie trochę złota. Na twoim miejscu bym zapłacił. Ja tak zrobiłem, a potem on na mnie głosował. Widziałem kiedyś, jak pobił kolesia, który postanowił mu nie płacić.
Dzięki za wskazówkę.
W rzeczy samej. Ma dla ciebie jakąś wartość?
Pomyślmy. Mogę ci dać porządnego kopa w dupę.
Uwaga! Haha, teraz będzie zabawnie. Oj!
Dzięki. Nie zapomnę ci tego.
Co sprzedajesz?
Mogę ci zaproponować wszystko, czego będziesz potrzebować, żeby przetrwać w dziczy. Broń, pochodnie, żywność, nawet moje stoisko na targu. Dam ci list z podwójnie utwardzanej skóry zębacza. Nieużywany. Zainteresowany?
Nie, nie bardzo. Czy mogę tutaj dostać także wyjątkowe towary?
Mam na stanie coś specjalnego.
A może konkretniej?
Poważne problemy.
Brzmi nieźle. Oto pieniądze.
Bardzo rozsądnie. Na pewno ci się spodoba. Podnosisz broń na owce? Pewnie trudno ci było o bardziej bezbronne stworzenie. Straż! Alarm!
O, rany. Cześć.
Sam tego chciałeś.
Rozerwę cię na 100 sztuk złota.
Cholerny bydlak.
Ej, stary!
Chcę się zabawić.
Oho, ale będzie fajnie!
Tylko żartowałem. Jasne.
Jasne!
Paruj!
Załatwię cię!
Łój kretoszczura!
Dawaj kasę albo...
Łój kretoszczura!
Kasę, kasę albo...
Szczura, szczura, szczura!
Mając te ubrania, przetrwam zimę, a później zobaczymy.
W porządku.